Witam, witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj mam dla Was niespodziankę. Mamy w ogóle mnóstwo niespodzianek. Pierwsza niespodzianka to jest to, że będziemy mieli rozwiązanie konkursu 1 lutego. Można wybrać fajne nagrody, wystarczy udostępnić moją też transmisję czy moją stronę i napisać do mnie. Tą transmisję też możecie udostępnić. Już tutaj losy wypadają, muszę zmienić pojemnik, bo ich jest bardzo dużo do losowania, one się powiększają do 1 lutego jeszcze mamy tyle czasu i tyle rzeczy do zrobienia. A ja dzisiaj, ponieważ bardzo dużo klientów pyta się mnie o sytuację finansową, ja dzisiaj dla Was przygotowałam 3 karty. Kartę numer 1, kartę numer 2 i kartę numer 3. Więc co robimy? Skupcie się w swoim sercu. Zadajcie pytanie kartom i poczujcie w sercu, która karta do Was rezonuje. Czy karta numer 1, czy karta numer 2, czy karta numer 3. Wy sobie myślcie pytanie, czujcie, a ja teraz mam dla Was też wiadomości. Przede wszystkim tutaj mnóstwo wiadomości dzisiaj przyszło. Możecie zamawiać już horoskop też na luty. Piękna wiadomość. <laughs> Pani Kasiu kochana, ciągle mnie Pani zaskakuje swoim darem jasnowidzenia. Horoskop się sprawdza tydzień po tygodniu. Niektórych rzeczy nie rozumiałam. Zapraszam Was na sesję jasnowidzenia. Ja Wam mówię, z jakim problemem przychodzicie. To nie tylko karty, karty mi pomagają, ale ja to widzę w takim kanale, to co nadchodzi przede wszystkim. Horoskop się sprawdza tydzień po tygodniu. Niektórych rzeczy nie rozumiałam, nie mogłam odnieść do mojej sytuacji, ale po czasie wiem, o czym Pani mówiła. Ale co mnie zaskoczyło, to ostatnio transmisja z horoskopem miłosnym dla znaków zodiaku. Wczoraj powrócił ból i żal, serce płakało. Dzisiaj rano odsłuchałam Pani transmisję i po prostu nie wierzyłam. Długo nie myśląc tutaj, włączyłam jeden z Pani seansów oczyszczania, uzdrawiania. Później zapaliłam świecę. Dziękuję aniołom za opiekę i za to, że się uwolniłam z sideł. I nagle serce bije spokojnie, oddycha świeżą energią. Umysł się uwolnił od bolesnych wspomnień. Pani Dari, magia Pani głos jest niesamowita. <laughs> Dziękuję serdecznie, mnóstwo mam od Was wiadomości. Tak, jeżeli <clears throat> zaczynamy dzień od medytacji, koherencji serca, kiedy Tutaj zdecydowanie tę energię wznosimy do góry, kiedy nas ona łączy ze źródłem, kiedy energia uzdrawiająca przepływa przez nas, zdecydowanie dużo rzeczy się dzieje, dużo rzeczy się zmienia w naszej energetyce też przede wszystkim, więc zapraszam, jeżeli nie masz jeszcze koherencji serca, zapraszam serdecznie, napisz do mnie, jak najbardziej. Spójrzmy sobie dalej, co my tutaj mamy. Już patrzymy. Często mnie prosicie o analizę zdrowia energetyczne. Bardzo lubię tutaj jakby pomagać Wam, czy nagrywać tutaj. Często czytam Waszą aurę, jaką macie aurę, jakie macie kolory, czy są pęknięcia, czy są złorzeczenia. W aurze, czytając ze zdjęcia, widać początki źródła choroby, które organy mogą nie pracować. Czasami, ponieważ często słyszę, czasami pojawiają się nazwy nawet tych chorób tutaj, których ja nie znam, bo nie jestem lekarzem. Oczywiście nie traktujemy tego jako analiza lekarska, tylko tutaj zdecydowanie korzystamy z pomocy lekarza. I tutaj piękna pani klientka pisze, chciałam Ci napisać jeszcze jedną rzecz, Twoje słowa absolutnie się sprawdziły. Mój mąż choruje na, tutaj nie będę wymieniała na co, to jest ta choroba, o której mi powiedziałaś, badania to potwierdziły. Badania to jest już w domu, dostał leki, na razie jakiejś wielkiej poprawy nie ma, ale obrzęk nóg się zmniejsza. Bardzo Ci dziękujemy z całego serca za wskazówkę. Jesteś niesamowitą kobietą, okazałaś nam wielkie wsparcie, wierzymy, że z każdym dniem będzie tylko lepiej. Dziękujemy. Ja też życzę zdrowia i wszystkiego, wszystkiego dobrego, jak najbardziej tutaj. I tutaj, no jaka piękna wiadomość, mnie zawsze te wasze wiadomości wzruszają. Po raz kolejny dziękuję mocno Pani Kasiu, od samego słuchania Pani głosu się wyciszam i nabieram pozytywnych myśli i dosłownie jakby od tego słuchania od razu przybywało energii do działania. Problemy zdrowotne, które Pani wyliczyła, to są moje największe problemy, ale staram się je zmniejszyć i mocniej dbać o siebie. I niesamowite, kiedy mówiła Pani o nadchodzącej miłości, ja pomyślałam, że się boję i dosłownie kilka chwil później kolejna karta pokazała, żeby się nie bać i dać ponieść do przodu. Mam nadzieję, że się uda. Dziękuję jeszcze raz. Życzę spokojnej nocy. Czyli to było wczoraj. Tak, ja też życzę cudownego dnia, przede wszystkim tutaj, jak najbardziej. Jak najbardziej. I to jest bardzo tutaj, i jest to bardzo ważne, jest to tutaj bardzo ważne, że wy idziecie do przodu, że wy się nie poddajecie w żadnym wypadku.
Czy już wybraliście sobie kartę? Pomyśleliście, jaka karta? Zaraz zobaczymy, jakie dalej mamy wiadomości tutaj. Dzisiaj mamy o godzinie 21 mamy rytuał, o 20:30 czas angielski spróbuję zrobić transmisję dla Was. Zobaczmy, o proszę bardzo, piękna tutaj wiadomość. Pamiętajmy, że zawsze rytuały i nasze modlitwy idą do nieba, a opieka aniołów zawsze mocno realizuje nasze prośby. Jedna z osób pisze: nie chcę zapeszać, ale dziś był najlepszy dzień od kilku tygodni. Nie wiem, co zrobiłeś wczoraj w nocy, ale on dziś ze mną normalnie rozmawiał, zagadywał, zaczepiał. Teraz go nie ma, bo pojechał po sprzęt, ale też dzwonił do mnie z drogi, pytał, co robił. Wczoraj, jak wspomniał znowu o rozwodzie, to zadał pytanie, czy się boję. Ja mu powiedziałam, że nie, że nie chcę rozwodu. Jeśli chodzi o mnie, on dlaczego? Ja, bo cię kocham tutaj. W nocy się przytulił, a w dniu ciąg był miły. No proszę bardzo. Czasami oczyszczenie pola energetycznego tutaj dużo daje przede wszystkim, jeżeli chodzi o różne tutaj rzeczy. I następna karta. Dziękuję bardzo, kocham Cię bardzo, jesteś przecudowną osobą i każdemu dajesz pomoc, a my dzięki Tobie mamy tą moc. Tylko często myślałam, jak Tobie tą moc dać. Życzę Ci spokojnego dnia, tulę Cię mocno, dziękuję za zaufanie, pomoc, za to, że jesteś. No piękne mam wiadomości od Was zawsze, cudowne przede wszystkim tutaj. Dzisiaj też się pytacie, czy ktoś stosuje na mnie czarną magię przede wszystkim tutaj. Tutaj klientka pisze, mój były partner jest i mieszkając z nim zauważyłam, że ma kontakt z kimś stamtąd i sam wspominał, że jest w stanie tej czarnej magii używać. Teraz dzieją się rzeczy, szczególnie dotyczące moich dzieci. Po jednym weekendzie z nim dzieci przestały lubić. Zapraszam tutaj. Czasami, kiedy mamy bardzo zanieczyszczoną energię albo nie mamy szczelnej aury, czy nie mamy tej silnej energetyki, to rzeczywiście ktoś może nam zaburzyć tą aurę, więc zapraszam serdecznie do kontaktu. To wchodzi w grę właśnie analiza energetyczna. Przede wszystkim dzisiaj takie duże takie pytanie właśnie. No i moi drodzy, odkrywamy karty, już wybraliście, już pomyśleliście, już ostatni moment. Czy karta numer 1, czy karta numer 2, czy karta numer 3 w finansach. Karta numer 1. Twoje talenty, ludzie pomocni będą przychodzić tutaj przede wszystkim i ta energia dobra będzie towarzyszyła. Te finanse będą takie spokojne, stateczne, ale właśnie rosnące w takiej dobrej, pozytywnej energii. Karta numer 2.
Jeżeli wybrałeś, jest silna opieka sił wyższych, działania. Tutaj dziękując aniołom, te anioły opiekują się Tobą w każdej sprawie, w każdej możliwości przede wszystkim. To jest bardzo ważne i tutaj to jest bardzo ważne, żeby właśnie iść do przodu, nie bać się też, tylko po prostu tutaj zaufać górze wyższej energii, bo te finanse płyną od źródła. Trzecia karta, jeżeli wybrałeś trójeczkę, mamy Ansus, coś nowego, fajnego powstaje w Twoich finansach, w Twojej drodze, w Twojej energii. Przede wszystkim to jest bardzo ważne, ta energia daje Ci moc, siłę działania. Moi drodzy, na Facebooku znajdziecie mnie jako Wróżka Anila. Zapraszam Was serdecznie dzisiaj na transmisję o godzinie 20:30 na Facebooku. Też będzie szła przez YouTube'a, więc zapraszam serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam Was jak najbardziej. Będę odpowiadała na te pytania po prostu. Jeżeli brak miejsca na rozmowę, zapraszam po pytanko. Pozdrawiam.